Witamy na moim kanale Reddit Polska. Miłego słuchania opowieści. Zaczynajmy. Moi dziadkowie podarowali mi wycieczkę do Rzymu, ale moi rodzice zmusili mnie, bym oddała ją mojej ulubionej siostrze. Ona miała wypadek w drodze na lotnisko, więc zabrałam bilet z powrotem i pojechałam sama. Cześć. Mam osiemnaście lat i jestem dziewczyną. Niedawno moi dziadkowie ze strony ojca podarowali mi międzynarodową wycieczkę do Rzymu, a także czek na pokrycie moich wydatków tam. Wszystko jako prezent urodzinowy. Wręczyli mi kopertę z biletem lotniczym w środku. Następnego dnia moi rodzice zaczęli mnie manipulować, abym oddała tę wycieczkę mojej starszej siostrze June, która ma dwadzieścia jeden lat. Ona jest złotym dzieckiem rodziny. Moi rodzice zaczęli mi mówić, że June studiuje architekturę i wycieczka do Rzymu byłaby bardzo pomocna, aby poprawić jej zrozumienie i zobaczyć lepsze projekty architektoniczne osobiście. Próbowałam im wyjaśnić, że zamierzam studiować literaturę, więc wycieczka do Rzymu była również dla mnie bardzo ważna. June już miała swoją szansę na osiemnaste urodziny, ale odrzuciła międzynarodową wycieczkę, którą zaoferowali jej moi dziadkowie i wolała zamiast tego dostać pieniądze. Teraz była moja kolej i nie chciałam ustąpić. Poza tym, z tego co wiedziałam, linia lotnicza, którą miałam lecieć, nie oferowała możliwości przeniesienia biletów lotniczych z jednej osoby na drugą, chyba że w bardzo ekstremalnych okolicznościach. Jednak powiedzieli mi, żebym się tym nie martwiła, że potrzebują tylko biletu, a resztę załatwią sami. Ta dyskusja trwała przez kilka dni po moich urodzinach i po dwóch tygodniach w końcu ustąpiłam i powiedziałam im, że mogą robić co chcą. Nie dlatego, że chciałam zrezygnować z międzynarodowej wycieczki. Naprawdę na nią czekałam, ale nie wydawało się warto nadal z nimi walczyć. Wiedziałam, że nie odpuszczą, dopóki nie zgodzę się na ich warunki. Zaczęli mnie emocjonalnie szantażować, wspominając wszystko, co dla mnie zrobili, a w zamian prosili tylko o małą przysługę. Uważałam to za bardzo niesprawiedliwe i na początku kłóciłam się z nimi. Kilka dni temu zrobili z frustracji uwagę, że nie chcą, aby wycieczka się zmarnowała, i to mnie bardzo zraniło. Próbowali się szybko wycofać, ale już to powiedzieli. Oczywiście wierzyli, że wycieczka się zmarnuje, jeśli pojadę, ale jeśli June pojedzie, to będzie coś znaczyć. Moi rodzice próbowali to przedstawić tak, że powiedzieli to tylko dlatego, że June ukończyła studia, a wycieczka do Rzymu wyglądałaby dobrze w jej C V.
Nie rozumiem, dlaczego ja miałabym zawsze dużo czasu w przyszłości na takie wycieczki, w przeciwieństwie do June, która za kilka miesięcy musiałaby zacząć pracować. Postanowiłam zrezygnować z biletu i oddać go im. Nie chciałam dalej radzić sobie z tymi samymi argumentami. Przynajmniej miałam nadal czek. Poza tym byłam już przyzwyczajona do takiego traktowania od dziecka, więc mnie to nie zaskoczyło. Również nie myślałam, że bilety są przekazywalne według zasad linii lotniczej, które przeglądałam, więc nie sądziłam, że będą w stanie wiele zrobić. Ale przypuszczam, że znaleźli sposób na obejście tych zasad. Kiedy miałam wczoraj wyjechać na lotnisko, June wzięła moją kartę pokładową i była w drodze na lotnisko, kiedy otrzymaliśmy telefon od policji, że miał miejsce wypadek z udziałem June i musieli ją uwolnić. Podobno June próbowała przejąć kierownicę, podczas gdy taksówkarz prowadził, aby go poprowadzić, ponieważ myślała, że nie jedzie właściwą trasą na lotnisko. Z obawy przed opóźnieniem zrobiła ten głupi ruch. Oczywiście stracili kontrolę nad samochodem i uderzyli w drzewo. June była stosunkowo nietknięta, poza kilkoma zadrapaniami tu i tam, ale taksówkarz był poważnie ranny. To jego strona samochodu uderzyła w drzewo i doznała najgorszego uderzenia. Może mieć złamaną rękę i głęboką ranę na czole, do której potrzebował wielu szwów. Złożył przeciwko June zarzuty za spowodowanie wypadku. Teraz moi rodzice muszą sięgnąć po swoje oszczędności życia, aby ją uwolnić, jeśli chcą dojść do porozumienia z taksówkarzem i uniknąć, by sprawa trafiła do sądu. Kiedy to usłyszałam, nie mogłam się powstrzymać i słowa po prostu wypłynęły. Powiedziałam w końcu, że to było karma dla moich rodziców, zmuszając mnie do rezygnacji z biletu i wycieczki do Rzymu. To się stało wczoraj. Właśnie wyjaśnili mi całą sytuację i przygotowywali się, aby zobaczyć June. Gdy tylko powiedziałam te słowa, od razu tego pożałowałam, ponieważ wyglądali na zszokowanych i powiedzieli, że to nie jest coś, z czego powinnam żartować. Próbowałam się wycofać, ale powiedzieli, że słowa mają znaczenie i że nie mogę ich po prostu cofnąć i oczekiwać, że wszystko będzie w porządku. Powiedzieli, że jestem bardzo egoistyczna i dlatego powiedziałam to o mojej siostrze, która miała wypadek. To mnie wkurzyło, ponieważ uważałam to za bardzo obłudne z ich strony, że mówią takie rzeczy, szczególnie kiedy sami powiedzieli, że nie chcą, aby wycieczka się zmarnowała, ponieważ wierzyli, że to by się stało, gdybym ja pojechała. Wspomniałam o tym, ale powiedzieli mi, że nawet nie odpowiedzą na to po tym, jak zrobiłam ten komentarz, i potem poszli zobaczyć June w szpitalu.
W tym momencie byłam naprawdę wkurzona, więc spontanicznie zdecydowałam się wziąć taksówkę i pojechać na lotnisko również. Nagle zdałam sobie sprawę, że marnuję tę wycieczkę bez powodu, ponieważ moja rodzina nigdy mnie nie doceni, nie uzna, bez względu na to, co zrobię. Mogłabym równie dobrze pozwolić im mnie nienawidzić i żyć swoim życiem tak, jak chcę. Szybko spakowałam małą torbę z najważniejszymi rzeczami i kilkoma ubraniami. Potem wzięłam taksówkę i pojechałam na lotnisko. Kiedy dotarłam do szpitala, moi rodzice i ja przybyliśmy prawie w tym samym czasie na piętro, gdzie znajdował się taksówkarz. June nadal rozmawiała z policjantami i próbowała wyjaśnić, jak to wszystko nie była jej wina, chociaż to była całkowicie jej wina. Ale nie przyszłam tam, żeby z nią rozmawiać. Podeszłam do niej i zapytałam, czy nadal ma kartę pokładową, a ona wyglądała na bardzo zmieszaną i zdezorientowaną, więc po prostu wzięłam jej torbę i zaczęłam sama szukać. Kiedy znalazłam kartę pokładową, wzięłam ją i pobiegłam z powrotem do taksówki, zostawiając wszystkich zdezorientowanych. Potem pojechałam na lotnisko i na szczęście udało mi się dotrzeć na czas. Wsiadłam do mojego lotu, a potem ruszyłam do Rzymu. Nie sprawdzałam telefonu pod kątem połączeń i wiadomości, dopóki nie wylądowaliśmy tutaj i dopiero kilka godzin później dowiedziałam się, jak bardzo moja rodzina była na mnie wściekła. Moi rodzice oczywiście uważają, że byłam ekstremalnie nieczuła, ponieważ June miała straszny wypadek, który sama spowodowała, ale oni wydają się za każdym razem pomijać ten fakt, a wszystko, co mnie interesowało, to moja wycieczka. June jest wściekła, ponieważ uważa, że ukradłam jej tę okazję, chociaż to ona ukradła ją najpierw mi. Jeśli już, to po prostu odzyskuję, co należało do mnie i co byłam głupia, aby oddać. Ogólny konsensus jest taki, że to, co zrobiłam, nie było właściwe, więc muszę przeprosić, ale nie wiem, czy naprawdę powinnam. June wysłała mi również wiadomość, że moi rodzice muszą polegać na swoich oszczędnościach, aby dojść do porozumienia z kierowcą i wiedziałam, że sytuacja finansowa mojej rodziny nie była zbyt dobra, więc zamiast bawić się w Rzymie, mogłam zaoszczędzić pieniądze i oddać czek, który dostałam na urodziny moim rodzicom, ale byłam po prostu egoistyczna. Więc jestem tą złą, bo pojechałam do Rzymu po tym, jak moja siostra miała wypadek. Edycja. Cześć, jest wiele pytań, które ludzie mają i zamierzam na nie odpowiedzieć, aby było łatwiej zrozumieć sytuację. Po pierwsze, co się stało z kartą pokładową? Naprawdę nie sądzę, że moi rodzice lub June znaleźli sposób na obejście zasad dotyczących przenoszenia biletów z jednej osoby na drugą. Myślę, że jej planem było po prostu dotrzeć na lotnisko i coś zaimprowizować, ponieważ gdyby znaleźli sposób, nie mogłabym wejść na pokład z moim paszportem, ponieważ potrzebowaliby paszportu June.
Więc myślę, że w pierwszej kolejności nie mieli planu, co okazało się szczęściem dla mnie. Dlaczego nadal mieszkałam z moją rodziną, jeśli zawsze mnie źle traktowali? Dlaczego nie poszłam mieszkać z dziadkami lub kimkolwiek innym? Cóż, trzeba zrozumieć, że to jest rodzaj traktowania, do którego jestem przyzwyczajona od dzieciństwa. Nie mówię, że to nagle staje się akceptowalne, ale preferencja moich rodziców wobec mojej siostry sprawiała, że czułam, że muszę być lepsza, aby ich zyskać, a nie, że oni powinni mnie lepiej traktować. To była dziwna i autodestrukcyjna myśl. Nie mogę tego wyjaśnić, ale to było to, w co wierzyłam. Więc spędziłam ostatnie osiemnaście lat mojego życia, starając się być najlepszą córką, aby w końcu mnie polubili, i to prowadziło do wielu rozczarowań, złamanych serc i frustracji dla mnie, ale nigdy nie chciałam się poddać. Byłam głupia, wierząc, że w końcu zmienią zdanie, ponieważ nadal byli moimi rodzicami, ale tak działa umysł dziecka. Poza tym moi dziadkowie nie mieszkają tutaj, mieszkają daleko poza miastem, z dala od wszystkiego, co znam. Nie chciałam zmieniać mojego stylu życia, chociaż często myślałam, że lepiej byłoby mieszkać z nimi. Oni również nie wiedzą, jak mnie traktują moi rodzice. Myślę, że nikt w mojej rodzinie tego nie wie, ponieważ jesteśmy bardzo dobrzy w ukrywaniu tego, gdy jesteśmy wśród ludzi. Dlatego nigdy nie rozważałam opuszczenia mojej rodziny, ale myślę, że teraz to zrobię, ponieważ jestem dorosła. Nie sądzę, że muszę teraz kogokolwiek zadowalać. Co do mojej relacji z June, mogę tylko powiedzieć, że nigdy nie byłyśmy szczególnie blisko. Nie nienawidzę jej, a ona nie ma nic przeciwko mnie. Po prostu się nie dogadujemy i to wszystko. Jeśli chodzi o sytuację finansową mojej rodziny, nie jesteśmy naprawdę bogaci. W rzeczywistości powiedziałabym, że, że jesteśmy na dolnym końcu spektrum. Moja mama jest gospodynią domową, a mój tata jest trenerem piłki nożnej w liceum. Często polegają na moich dziadkach w kwestii pieniędzy. Nie wiem, jak zamierzają poradzić sobie z tą sytuacją, ponieważ jeśli będą chcieli pieniędzy od moich dziadków, będą musieli przyznać się do tego, co zrobili. Tak to wygląda w mojej rodzinie, a wielu z was pytało, dlaczego June siedziała na przednim siedzeniu taksówki i naprawdę nie mam na to odpowiedzi. Myślę, że to tylko z przyzwyczajenia, ponieważ nawet kiedy jeździliśmy jako rodzina na wycieczki, zawsze siedziała na przednim siedzeniu. To jest jej miejsce, przypuszczam, ale tak. Ona zawsze siedzi na przednim siedzeniu i myślę, że może to dlatego, że jest trochę kontrolująca.
Dosłownie chwyciła kierownicę samochodu, ponieważ myślała, że taksówkarz nie zna właściwej drogi na lotnisko i wjedzie prosto w korek. Myślała, że wie lepiej od niego, co spowodowało wypadek. Więc możecie sobie wyobrazić, jak bardzo potrzebuje kontroli. Wyruszyła nawet na lotnisko prawie pięć godzin przed odlotem. Wyciągnijcie własne wnioski. Aktualizacja jeden. Cześć! Myślałam o tym przez kilka dni i postanowiłam się zrelaksować i cieszyć się moją podróżą, ponieważ jest mało prawdopodobne, że będę miała taką okazję w ciągu najbliższych kilku lat po rozpoczęciu studiów. Nie muszę się martwić o moich rodziców ani o dom, wszyscy są dorośli i mogą sami się tym zająć. Poza tym to nie moja wina, że postanowili rościć sobie prawo do czegoś, co pierwotnie nie należało do nich i zostali trafieni przez karmę w procesie. Mieliście rację. To było głupie z mojej strony. Oczekiwać, że będą wdzięczni za moje poświęcenie. Zawsze będą mnie nienawidzić i nie muszę rezygnować z mojej przyjemności. Obecnie cieszę się Rzymem i mam dużo zabawy. Dziś rano rozmawiałam również z moimi dziadkami i wyjaśniłam im całą sytuację. To pierwszy raz, kiedy z kimś rozmawiam o tym, co przeżywam w domu. Nawet moi przyjaciele nie wiedzieli, jak moi rodzice mnie źle traktowali i zawsze faworyzowali moją siostrę. Mówienie o tym sprawiło mi dużą ulgę. Większość z was doradziła mi, abym o tym mówiła i powiedziała komuś, więc postanowiłam powiedzieć moim dziadkom. Oboje byli w szoku, że to trwało tak długo i nigdy nie powiedziałam ani słowa. Wyjaśniłam im, że zawsze myślałam, że jeśli będę trzymać buzię na kłódkę i dalej starać się być dobrą córką dla moich rodziców, w końcu będą mi wdzięczni i docenią mnie, ale teraz było dla mnie jasne, że to się nigdy nie stanie. Powiedzieli mi, że zrobiłam właściwą rzecz i że po powrocie z mojej wycieczki do Rzymu powinnam udać się prosto do nich i nigdzie indziej. Powiedzieli, że zorganizują wszystko, abym mogła wyprowadzić się z domu moich rodziców i zacząć mieszkać z nimi. Kiedy powiedziałam im, że będę musiała wyprowadzić się na studia jesienią, powiedzieli, że nie muszę się martwić, ponieważ uniwersytet, który wybrałam, znajduje się poza stanem i że pokryją wszystkie wydatki. Myślę, że prosta rozmowa z moimi dziadkami była wszystkim, czego potrzebowałam, aby całkowicie uporządkować swoje życie, ponieważ teraz nie muszę martwić się o to, gdzie będę mieszkać, kiedy wrócę, ponieważ tak bardzo wkurzyłam moich rodziców, że jest mało prawdopodobne, że przyjmą mnie z otwartymi ramionami. Moi rodzice od początku jasno dawali do zrozumienia, kiedy zaczęłam składać aplikacje na studia, że nie będą w stanie opłacić moich czesnych, Chociaż zrobili to dla June. W rzeczywistości używali tego jako wymówki, mówiąc, już pokryli koszty jednej córki na studia, ale ja muszę sama sobie poradzić. Teraz nie muszę się tym martwić. Jestem więc dość zadowolona z tego, jak się sprawy potoczyły i za tydzień wrócę do domu, ale na pewno będę prowadzić lepsze życie niż wcześniej. Aktualizacja dwa. Cześć. Moja wycieczka skończyła się kilka dni temu i teraz mieszkam z moimi dziadkami, tak jak mi powiedzieli. Poszłam do nich, jak tylko wylądowałam tutaj i byłam zaskoczona, widząc, że już przygotowali pokój gościnny, abym mogła tam zamieszkać, a wszystkie moje rzeczy z domu rodziców zostały tutaj przyniesione. Przyjęli mnie ciepło. Moi dziadkowie powiedzieli mi, że po naszej rozmowie, w której opowiedziałam im wszystko, skonfrontowali się z moimi rodzicami. Mieli się spotkać tak czy inaczej, ponieważ moi rodzice zadzwonili do nich wieczorem, kiedy miał miejsce wypadek June i zaprosili ich, aby omówić, co robić dalej i jak postępować. Moi rodzice naprawdę nie chcieli sięgać po swoje oszczędności, aby dojść do porozumienia z taksówkarzem i absolutnie nie chcieli, aby sprawa trafiła do sądu, ponieważ wtedy June miałaby poważne problemy. Były nagrania z kamery samochodowej, które dowodziły, że to ona spowodowała wypadek, a pozasądowe porozumienie było ich jedyną opcją. Ale taksówkarz żądał niesamowicie wysokiej sumy i potrzebowali pomocy moich dziadków. Kiedy się spotkali, moi dziadkowie najpierw wspomnieli o sytuacji ze mną i zapytali moich rodziców, czy to prawda, że przez całe moje życie traktowali mnie źle i nawet prosili mnie o zrezygnowanie z mojej wycieczki, aby June mogła jechać na moje miejsce. Najpierw próbowali unikać pytania, mówiąc, że są tam, aby omówić sytuację June i jak wyciągnąć ją z problemów, a ja bawiłam się w Rzymie, więc nie było potrzeby o tym rozmawiać. Ale moi dziadkowie nalegali, aby porozmawiać o mnie, ponieważ chcieli dojść do sedna sprawy. I w końcu moi rodzice po prostu wybuchli i powiedzieli, że to prawda, ale że udowodniłam, że to jest sposób, w jaki zasługuję na traktowanie, opuszczając rodzinę w kryzysie. Podobno moi rodzice powiedzieli, że poszłam do szpitala tylko po to, aby wziąć bilet na samolot, aby móc odlecieć na czas, nie przejmując się tym, co przeżywała June lub oni. Powiedzieli, że zawsze byłam zazdrosna o June, ponieważ była lepsza we wszystkim niż ja i nie mogłam tego znieść, więc to nie była naprawdę ich wina. Twierdzili, że nigdy nie traktowali mnie niesprawiedliwie, co było ogromnym kłamstwem. Moi rodzice powiedzieli, że jestem tylko rozpieszczonym dzieckiem i że nie będą tego dłużej tolerować po moim powrocie.
To było wszystko, czego moi dziadkowie potrzebowali, aby podjąć decyzję o zerwaniu kontaktu z ich jedynym synem. Moi dziadkowie i rodzice kłócili się o to, a moi rodzice w końcu powiedzieli, że są wolni, aby odejść i że nie potrzebują już ich pomocy, ponieważ wspierali moje egoistyczne zachowanie. Powiedzieli również, że nie chcą mnie już więcej, więc jeśli moi dziadkowie chcą mnie zabrać ze sobą, są mile widziani. Moi dziadkowie w końcu wezwali kogoś, aby spakował wszystkie rzeczy z mojego pokoju i przyniósł je do ich domu, aby mogłam się wygodnie osiedlić. Po tym, jak moi dziadkowie powiedzieli mi, co się stało z moimi rodzicami, w końcu zaczęłam płakać, ponieważ to tak bardzo bolało. Zawsze wiedziałam, że moi rodzice nie dbają o mnie, ale oni byli wszystkim, co znałam przez ostatnie osiemnaście lat i moje serce było złamane. Dosłownie modlę się, aby nikt inny nie musiał przechodzić przez taki koszmar. Tak czy inaczej, moi dziadkowie byli cały czas przy mnie i jestem za to bardzo wdzięczna. Teraz nie mam żadnych wątpliwości. Będę mieszkać z nimi i to jest teraz mój dom. Na pewno pójdę na studia za kilka miesięcy, ale do tego czasu moi dziadkowie obiecali być przy mnie. Nawet gdy będę na studiach, powiedzieli, że nie muszę się martwić, ponieważ pokryją wszystkie moje wydatki. Nie miałam żadnego kontaktu z moimi rodzicami ani June od czasu powrotu i nawet nie sprawdziłam ostatnich wiadomości, które mi wysłali, ponieważ próbowałam jak najlepiej wykorzystać moją podróż. W końcu sprawdziłam je dzisiaj, ponieważ myślałam, że jestem w lepszym stanie psychicznym i jestem tak zadowolona, że nie sprawdziłam tych wiadomości wcześniej, ponieważ na pewno miałabym kolejne załamanie nerwowe. Wiadomości od June były wszystkie w tym samym stylu, że jestem egoistyczna, rozpieszczona i zepsuta i że cieszy się, że nie ma już nic wspólnego ze mną, ponieważ nie zasługuję na jej towarzystwo. Myślę, że trochę to przekręciła. Myślę, że to ona nie zasługuje na moje towarzystwo, ale nie obchodzi mnie to. W rzeczywistości to moi rodzice zranili mnie najbardziej. Na tym etapie nie jestem nawet zaskoczona tym, co mi mówią. Moi rodzice wysłali mi kilka wiadomości, mówiąc, że to, co zrobiłam, było niesamowicie nieczułe i że powinni byli mnie powstrzymać, gdy tylko pojawiłam się w szpitalu. Ale to było ich niepowodzenie, że nie wychowali mnie dobrze, co pozwoliło mi uciec nawet w szpitalu. Moja rodzina była w tak trudnej sytuacji. Nie odpowiedziałam na tę wiadomość. Powiedzieli, że zawsze robili wszystko, co w ich mocy, aby zapewnić mi wygodne życie. Ale myślę, że nie rozumieją, że wygodne życie jest bardzo różne od dobrego dzieciństwa. Powiedzieli, że wysłali mnie do szkoły, karmili mnie, ubierali i że zawsze miałam dach nad głową. Nie było niczego więcej, czego mogłam żądać, ale mimo to zawsze narzekałam na to, jak mnie traktowali.
Powiedzieli, że tylko dlatego, że byłam zazdrosna o June, nie mogłam ich robić złoczyńcami, ponieważ to było po prostu niesprawiedliwe. Następnie powiedzieli, że mieli rację, nazywając mnie marnotrawstwem, ponieważ to wszystko, czym naprawdę byłam. Zmarnowałam ich czas i energię przez tyle lat, a teraz byli w końcu szczęśliwi, że się mnie pozbyli. To naprawdę mnie dotknęło i prawie płakałam, ale obiecałam sobie po rozmowie z moimi dziadkami, że nie pozwolę, aby ich twarde słowa dotarły do mnie, ponieważ to po prostu nie było tego warte. Więc nie płakałam, ale zablokowałam moich rodziców, aby nie mieli już do mnie dostępu. Mam nadzieję rozpocząć moją podróż uzdrawiania i w końcu to przezwyciężyć, ponieważ naprawdę myślę, że po całej traumie, którą mi zafundowali, muszę iść dalej i wymazać każdy ślad ich z mojego mózgu, jeśli chcę żyć swoim najlepszym życiem. Nie wiem, czy to naprawdę możliwe, ale warto spróbować. Aktualizacja trzy. Najśmieszniejsza i najdziwniejsza rzecz wydarzyła się dzisiaj. Minęły prawie dwa tygodnie od mojego powrotu z wycieczki i do tej pory nie miałam pojęcia, co się dzieje z moimi rodzicami i June, ale przypuszczam, że nadal walczą o zebranie pieniędzy, aby dojść do pozasądowego porozumienia z taksówkarzem. Dzisiaj po południu moi rodzice pojawili się u dziadków i byli wściekli. Na szczęście nie uznali nawet mojego istnienia, gdy otworzyłam drzwi i przeszli prosto do salonu, aby usiąść z moimi dziadkami. Nie wiedziałam, co robić, podczas gdy rozglądałam się po salonie, ale dziadkowie powiedzieli mi, żebym usiadła z nimi. Wiedzieli, że moi rodzice nie będą zadowoleni z tej decyzji o włączeniu mnie do rozmowy i widziałam to na ich twarzach. Ale jeśli byli wściekli, nie powiedzieli nic. Jakby nie było, gdy wszyscy usiedliśmy, dziadkowie zapytali ich, dlaczego tutaj są, ponieważ ostatnim razem, gdy rozmawiali ze sobą, moi rodzice jasno dali do zrozumienia, że nie chcą mieć z nimi nic wspólnego, ponieważ wspierali moje decyzje. Moi rodzice powiedzieli, że nadal będą się tego trzymać, ale zanim całkowicie zerwą kontakt, mieli jeszcze kilka spraw do załatwienia. Wyciągnęli dokument z wieloma obliczeniami i powiedzieli, że jest ogromna suma pieniędzy, którą wydali na moje wychowanie i ponieważ moi dziadkowie tak łaskawie przejęli obowiązki rodzicielskie, chcieli zostać zwolnieni i chcieli, aby wszystkie pieniądze, które do tej pory na mnie wydali, zostały zwrócone przez moich dziadków, ponieważ teraz są odpowiedzialni za mnie. Byłam w szoku, że przyszli tu, aby złożyć tak absurdalne żądanie i mogłam tylko na nich patrzeć, ponieważ nie miałam słów, aby opisać, jak nisko to było. Mogłam zobaczyć, że to tylko sposób, abyśmy wszyscy czuli się małymi, ponieważ żądali prawie sto dwadzieścia tysięcy dolarów. To było po prostu szalone.
Ale wtedy dziadkowie powiedzieli, że potrzebują chwili dla siebie i opuścili pokój, aby omówić to między sobą. Zapanowała bardzo niezręczna cisza, ponieważ tylko ja i moi rodzice byliśmy w salonie, a oni odmówili uznania mojej obecności. Nawet na mnie nie patrzyli i uznałam to za bardzo niezręczne. Na szczęście po kilku minutach dziadkowie wrócili. Usiadli i mój dziadek starał się być jak najspokojniejszy i najgrzeczniejszy i powiedział, że to prawda, że przejmują odpowiedzialność i chętnie zwrócą kwotę, którą moi rodzice do tej pory na mnie wydali. Miałam ochotę przerwać, ponieważ uważałam, że to bardzo niesprawiedliwe tej kwoty, ponieważ to nie było coś, co zrobili dla mnie jako przysługę. Byli moimi rodzicami i mieli, mieli mnie wychować. E, wykonali tylko swoją powinność i nawet wtedy zrobili absolutne minimum, więc nie zasługiwali nawet na dolara od moich dziadków. Ale dziadkowie powiedzieli mi, żebym nie przerywała, a potem powiedzieli, że zwrócą tę kwotę, ale tylko pod jednym warunkiem, że moi rodzice zwrócą wszystkie pieniądze, które pożyczyli od dziadków przez te lata. To sprawiło, że moi rodzice byli absolutnie zszokowani. Mogłam zobaczyć, że byli zbici z tropu i uznałam to za bardzo zabawne, ponieważ wyglądali jak sarny w reflektorach. Musiałam opuścić pokój, ponieważ tak bardzo chciałam się z nich śmiać. Potem nie wróciłam do salonu, dopóki moi rodzice już nie wyszli. Kiedy zapytałam dziadków, co się stało po tym, jak opuścili pokój, powiedzieli mi, że moi rodzice próbowali się bronić, ale nie było nic, co mogli zrobić, więc w końcu skończyło się na tym, że przeklinali wszystkich nas i wyszli w gniewie, co jest typowe dla nich. Jakby nie było, nie sądzę, że wrócą w najbliższym czasie po tej poniżającej porażce. A nawet jeśli wrócą, nie sądzę, że to będzie problem dla kogokolwiek, ponieważ moi dziadkowie udowodnili, że są więcej niż zdolni do radzenia sobie z nimi samodzielnie. Fakt, że mój ojciec jest ich jedynym synem, nie sprawi, że złagodnieją. A za kilka miesięcy i tak pójdę na studia, więc naprawdę na to czekam. Wycieczka do Rzymu była prawdopodobnie najlepszą decyzją, jaką mogłam podjąć.